Witajcie w kolejnym nagraniu. Dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować najmniejszą kamerę czy aparat, który wykorzystujemy w Domidrewno. A że w polskim YouTubie nie ma jeszcze żadnych informacji czy filmów odnośnie tej kamery, więc ktoś musi być pierwszy, prawda? Ja mam ten aparat od dni kilku, więc dzisiaj postaram się tylko powiedzieć Wam takie naprawdę krótkie refleksje, które pojawiły się w mojej głowie po, mówię, 3-4 dniach użytkowania tej kamery. A jeśli będziecie chcieli, będą takie prośby z Waszej strony, to dłuższy film, gdzie postaram się przedstawić w bardziej dokładny sposób ten aparat w niedalekiej przyszłości. Mikroskopijna rzecz, która naprawdę mieści się w każdej kieszeni i aż trudno uwierzyć, że tutaj Sony naprawdę naszpikowało super zaawansowaną techniką ten aparat RX100 Mark V, bo oczywiście o nim mowa. Ja myślę, że ta kamera, czy ten aparat właśnie trudno jednoznacznie określić, prawda? Może bardziej aparat, bo opcja filmowania jest tutaj opcją dodatkową, a głównie skupić się powinniśmy na zdjęciach. A oczywiście u nas w warsztacie Domidrewno ten aparat również będzie służył do filmowania. To co? Ja robię zbliżenie i zapraszam do krótkiej listy, którą sobie wypisałem. Zobaczycie plusy i minusy tego sprzętu. Zacznijmy w takim razie od minusów, bo niestety jest ich tutaj całkiem sporo. Obracam ten aparat wokoło, ponieważ przejdę do pierwszej rzeczy, która jest aż trudna do zrozumienia. Ten aparat nie ma wejścia mikrofonowego. Nie da się tutaj podłączyć żadnego zewnętrznego mikrofonu, więc według mnie to jest naprawdę strzał w kolano. No ale mówię, Sony nastawia się, że to jest aparat, a nie kamera. No i oczywiście tego mikrofonu tutaj nie podepniemy w żaden sposób.
Drugą rzeczą, u góry, jak widzicie, nie ma gorącej stopki, czyli nie da się tutaj podłączyć żadnych czy mikrofonów, czy monitorów, czy dodatkowego oświetlenia. Nie ma i koniec. Jest oczywiście lampa błyskowa, ale nie ma tutaj w środku żadnej możliwości podłączenia gorącej stopki. Więc to jest minus drugi. Trzecia rzecz to odpala aparat. Odpala aparat, ponieważ jeśli włączymy menu, to niestety, choćbym nie wiem jak chciał bardzo tutaj coś dotknąć, to się nie da. Nie ma, ekran nie jest dotykowy. Aż trudno uwierzyć. Kolejna rzecz, tym bardziej, że kolejny minus to menu, może nie wiem, użytkownicy Sony są bardziej do tego przyzwyczajeni, ja nie, jest naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo zawiłe i tym bardziej właśnie przydałoby się, żeby to menu było dotykowe, że można było się tutaj poruszać przez dotyk. Niestety tej opcji nie ma. I samo menu właśnie również jest według mnie ciężkie do ogarnięcia. Jest bardzo długie, bardzo rozwinięte. Mówię, ten aparat jest super zaawansowanym sprzętem i niestety jest to menu według mnie za długie, no ale to może tylko moje subiektywne odczucie. Rzecz kolejna, to przejdziemy tutaj do opcji nagrywania i wejdziemy w opcję właśnie tą, czyli opcję nagrywania plików 4K w rozdzielczości 4K i tutaj mamy tylko 5 minut. Słuchajcie, aparat się nagrzewa niesamowicie i mimo odsuwanego tego miejsca, żeby tutaj troszkę schłodzić tył matrycy, to 5 minut to nie jest 5 minut, które zawsze wykorzystamy. Niestety nie. To ten czas tak naprawdę, te 5 minut to jest maksymalnie. I po tych 5 minutach, jeśli nam pogoda, czy powiedzmy temperatura dopisze, musimy odczekać, musi się aparat schłodzić i kolejny raz włączamy nagrywanie i może to będzie kilka minut w zależności właśnie od przegrzewania się matrycy. Rzecz kolejna to, tym razem od spodu wyłączymy aparat, tym razem to Akumulator. Akumulatorki, jak widzicie, są bardzo małe, a aparat po prostu zjada je w czasie rzeczywistym. To jest naprawdę niesamowite, jak bardzo one są, w jakim tempie aparat je połyka, a jeśli nagrywamy właśnie w jakimś zaawansowanym trybie, który wykorzystuje moc tego aparatu, no to trzeba być naprawdę przygotowanym, żeby mieć kilka tych akumulatorów w kieszeni, bo to jest naprawdę, ja nie wiem, może jestem znowu tutaj przyzwyczajony do GH4, gdzie półtorej godziny przy jednym akumulatorze to jest rzeczą normalną. Tutaj to jest dosłownie kilkanaście minut czy kilkadziesiąt max i trzeba zmieniać baterię. Rzecz kolejna. Na tym pokrętle brakuje mi bardzo, bardzo trybu custom, czy custom 1, 2, 3, tak abym tylko jednym przekręceniem właśnie tego pokrętła od razu mógł ustawić się do trybu, który mam zupełnie ustawiony dla własnych potrzeb. Niestety tego nie ma, trzeba wchodzić do menu głębiej i tam to dopiero możemy gdzieś ustawić. No i rzecz kolejna, zobaczcie, z tyłu te wszystkie klawisze są naprawdę mikroskopijne i teraz, kiedy pracujemy w ten sposób, że jestem z tyłu aparatu, no to jeszcze gdzieś tam paznokciem czy końcówką palca, kciuka i innych palców jesteśmy w stanie to ustawić, ale kiedy pracujemy w takim trybie, że obiektyw mamy z przodu i pracujemy w takim selfie mode, no to trafienie jakichkolwiek klawiszy z tyłu, no naprawdę graniczy z cudem. Dobra, to były takie szybkie minusy, a teraz plusy. Plusami będzie na pewno, do plusów należy na pewno złącze micro USB do ładowania i do sterowania aparatem. Dlaczego jest to ważne? Ponieważ możemy ten port używać w czasie pracy aparatu, więc to zjadanie baterii jest minusem, ale micro USB świetny, świetny patent. Wtedy nie zabraknie nam tego prądu, jeśli oczywiście mamy gdzieś ładowarkę sieciową i możemy sobie jechać po prostu wtedy z samego kabla.
Rzecz kolejna, genialna, genialna, genialna. Tutaj Sony zawsze chyba wiodło prym, tryby slow motion. Ten aparat robi, słuchajcie, Full HD do 960 klatek na sekundę. Ta kompresja jest wtedy oczywiście zwiększana, jakość obrazu się pogarsza, ale i tak, i tak przy na przykład 240 czy 480 klatek na sekundę to jest jeszcze w pełni akceptowalne. Następna rzecz to S-Log 2 w połączeniu z programowym podglądem gammy. Już mówię, o co chodzi. Wchodzimy w Picture Profile i tutaj pod siódemką, też bez sensu, że jest aż tak bardzo ukryte, mamy S-Log 2 i kiedy to włączymy, możemy jeszcze dodatkowo na wyświetlaczu włączyć korekcję gamma dla S-Log 2 i wtedy mamy jak gdyby podgląd tego, co faktycznie nam się w aparacie nagrywa. Więc podgląd S-Logu jest jak najbardziej wskazany. Świetna, świetna rzecz. Lećmy dalej. Już Wam mówię. Również oprogramowanie do sterowania z telefonu to kolejna rzecz, która jest tutaj przez Sony dostarczana. Obracany ekran i odsuwany, więc faktycznie jesteśmy w stanie sobie dość dobrze, no właśnie, tak jak teraz, możemy pracować właśnie w tym selfie mode lub też zupełnie poziomo, również to się czasami może nam przydać. No i rzecz ostatnia, perełka najważniejsza dla mnie w tym aparacie, to jest super szybki autofokus. Nie szybki autofokus, nie trochę szybki autofokus, ale piekielnie szybki autofokus, który działa doskonale. I to myślę, że muszę Wam pokazać w samplach na końcu tego filmu, bo to działa po prostu genialnie. Nie spotkałem się jeszcze z taką kamerą czy aparatem, który robi to aż tak szybko, jak to maleństwo. I to jest klucz, który będziemy wykorzystywać tutaj właśnie w Domidrewno. Do zobaczenia, znaczy nie, teraz trochę testów z tego aparatu. Mam nadzieję, że zobaczycie również tą część filmu i do zobaczenia wkrótce. Cześć!